Oh, let's go! That's class!
A co, czemu masz takie przecięte na poliku?
Aha, nic, pies mi uchlał.
A to nie te dziewczynki z piwnicy, co chciały uciec?
A mówicie, że Pokemony nie istnieją! Jest tego dowodem, że Pokemony istnieją! Na tym filmiku nawet to widać!
Pedofil jebani na łeb.
Co to za kobieta tam się odzywa?
A nie, moja siostra, wiesz?
A, to siostra. Pozdrów ją.
Ej, Dawid, dwóch rzeczy na streamie brakuje.
Jakich?
Twoich jedynek, kurwa.
Ja pierdzielę, co to mi skoczyło?
Fucking on me.